Karusia jest w ogóle jakimś cudem, bo ona ma mądrość dojrzałej kobiety. Ona te swoje Kilimandżara musiała zdobywać i pokonywać wiele, wiele razy w życiu. Ona mi kiedyś powiedziała, że w małym ciele duży duch. I ona taka jest.
Choroba towarzyszy mi od urodzenia, jest to choroba genetyczna i myślę, że jak w każdym przypadku jest, są jej plusy i minusy. Minusami, no wiadomo, są operacje oraz ból połączony z nimi, ale myślę, że plusy przeważają znacznie nad tymi gorszymi momentami w życiu. Przeszłam osiem operacji i tak naprawdę wiem, że to jest dla mnie, dla mojego dobra, ale kiedy mam wjechać na ten stół operacyjny, kiedy widzę y, twarze moich rodziców, którzy bardzo to wszystko przeżywają, wiem, że, że muszę właśnie zrobić to dla nich i to jest, myślę, taki mój największy cel, żeby nie zaprzepaścić tego, co, przepraszam też się, tego nie zaprzepaścić tego, co oni przez te szesnaście lat dla mnie zrobili i co z pewnością jeszcze będą robić. Tymi przyjemniejszymi szczytami była wyprawa na Wyspy Kokosowe, gdzie byłam zdana tak naprawdę na siebie pierwszy raz, gdzie wiedziałam, że muszę dać sobie radę. Oczywiście miałam pomoc Elizy i Nataszy, ale jednak wiele spraw organizacyjnych, które musiałam wykonać, takie, które musiałam zrobić podług siebie. Musiałam, musiałam pokonać właśnie te bariery. To była moja taka osobista szkoła życia. Myślę, że mogę tak powiedzieć, że gdyby nie choroba, to przede wszystkim nie, nie miałabym okazji chociażby siedzieć tutaj na tym miejscu. Nie przeżyłabym cudownej przygody z piosenką, z zaczarowaną piosenką. Nie poznałabym wspaniałych ludzi, między innymi pani Anny Dymnej. Nie mogłabym przeżyć tych, tych pięciu lat, od kiedy znalazłam się w gronie zaczarowanej rodziny. Każdy coś w życiu znaczy i, i może zrobić coś pięknego.
Małgorzata Rejdych. Małgosia od jedenastu lat żyje dzięki cudzemu sercu.
Żyje pełnią życia. Jest uśmiechnięta, pełna energii, pełna radości, takiego jakiegoś dziwnego światła. To najszczęśliwsza kobieta na świecie, której powolutku los zaczął odbierać wszystko. Kondycję, możliwość wychodzenia z domu, możliwość pracowania. Ale na szczęście miała cały czas obok siebie męża. I ich opowieść jest opowieścią o miłości, o tym, że żeby zdobywać Kilimandżara, żeby się nie poddać, trzeba obok mieć kogoś. Że to jest w ogóle najważniejsze i że wtedy się udaje. Utkwiła mi jej opowieść o jabłku, kiedy ona po operacji dostała od kogoś jabłko i mimo że nie wolno jej było absolutnie tego jabłka jeść, to poprosiła lekarza, żeby jej pozwolił je mieć przy łóżku, bo dla niej to jabłko stało się symbolem życia. Ten zapach jabłka. Człowiek nagle się cieszy, że dotyka coś takiego pachnącego, żywego, smacznego i że kiedyś będzie mógł to ugryźć i zjeść. Bo na razie go tylko wącha.
Ja moje załamanie przeszłam jako osoba już dorosła. Co prawda chorowałam na serce jako dziecko, ale bezboleśnie. Nie miałam objawów i funkcjonowałam normalnie. Wyszłam za mąż, urodziłam dziecko i zaczęła się choroba. Byłam dojrzałą kobietą, miałam trzydzieści sześć lat wówczas. I to serce moje odmawiało posłuszeństwa. Słabłam. Początkowo nie przyznawałam się nikomu do tego, że coś się złego ze mną dzieje. No ale doszło do te, takiego stanu, że niestety musiałam tą wiedzę sprzedać mojemu mężowi. Razem poszliśmy do lekarza i lekarz stwierdził, że to serce trzeba absolutnie leczyć, a najlepiej jeszcze zoperować. Nie mogłam szybko chodzić. Odpadła jazda na rowerze, odpadły inne sporty, które bardzo lubiłam. Piesze wycieczki, górskie wycieczki. Musiałam z tego wszystkiego zrezygnować. Potem kolejno rezygnowałam z wypraw po mieście, z samodzielnego poruszania się, aż w końcu osiadłam w czterech ścianach własnego mieszkania i zdawałam sobie coraz ciężej sprawę z tego, że tak naprawdę umieram. A operacji zastawek się nie poddałam, ponieważ się bałam. Znalazłam sobie innego lekarza, który mnie pocieszył, mówi: dziecko, za młoda jesteś jeszcze na operację serca. Przepisywał mi miksturki, które cudownie mnie uspokajały, po których świetnie spałam i tak przespałam dwa lata. A kiedy się zaczęła taka naprawdę choroba i pierwsze wezwanie pogotowia ratunkowego i to już od razu erki, Yy, reanimacyjnej. No to już było późno, za późno było już na operację zastawek, a dla mnie w tym momencie po prostu runął cały świat. Dziecko miało czternaście lat i sobie pomyślałam, Boże, jak oni to wszystko zniosą? Ja po prostu nie wierzyłam w to, że mogę przejść przez operację. Zakładałam najgorszą wersję, że po prostu muszę odejść. Patrzyłam na świat wokół, na słońce, na ludzi, którzy mogą wszystko robić. Jakże ja im zazdrościłam w tej chwili. Pogodziłam się z tym losem, ale trafiłam do lekarza, który powiedział, ja ci to serce przeszczepię. W lutym dziewięćdziesiątego ósmego roku trafiłam do szpitala i już mnie z tego szpitala nie wyprowadzili. Mało tego, nie mogłam już przejść na taki normalny oddział kardiologiczny, tylko zostałam na ojomie, czekając na serce. Pojawiło się to serce. Wiedziałam o tym, że będę miała przeszczep w tym dniu. Wybudziłam się operacji, po operacji bardzo już późno, długo trwało moje zbieranie się całego organizmu. Ale jak już przytomnie się obudziłam, zobaczyłam opatrunek na klatce piersiowej, to pomyślałam sobie, Boże, przeżyłam, udało się. Pierwszy rok był ciężki, ostrożny. Uczyłam się nowego serca i moje serce uczyło się całego mojego organizmu. Musiało to wszystko zazgrzytać, musiało to ruszyć. A po drugim roku ja już byłam na tym szczycie. Ja już zaczęłam spełniać swoje następne marzenia. Wyszłam na ten szczyt, a już widziałam te następne. Aż w końcu trafiłam do tych wszystkich osób, które też tak jak ja są po przeszczepie serca i wspólnie działamy na rzecz kolejnych potrzebujących osób, jeżdżąc po całej Polsce południowej, opowiadając o przeszczepach, pokazując, jak osoby po przeszczepie serca żyją, funkcjonują, żeby ci wszyscy, którzy czekają na drugie serce, nabrali nadziei na to, że też tak samo może być dobrze. I ja w ten sposób odszukałam się w tym nowym, drugim życiu. Jest mi w nim cudownie. Nie jest łatwo, nie, wszyscy, nie wszystkim jest od razu tak łatwo. Ja przeszłam naprawdę wyjątkowo, bo nie miałam żadnych komplikacji. Różnie to bywa, ale warto, bo życie jest piękne.